Hej. Będziemy teraz robić e, analizę w, w moim czwartym ulu. Zapraszam oczywiście do oglądnięcia analizy, oglądnięcia e, ula odkładowego, ula miodnego tak zwanego, e, do oglądnięcia, e, co robiłem w ulu, jak go tam otwierałem, ula czereśniowego. No i teraz skupimy się na ulu na wieży. Zobaczcie, że tą ramkę tutaj, która jest, ja tą ramkę wyciągnąłem jako ostatnią z tego ula odkładowego, na którym było troszkę tutaj nalane pokarmu i wyciągnąłem dlatego tą ramkę, bo tutaj im ciasteczko dołożyłem do środka i, i po prostu no ta jedna ramka mi jakby przeszkadzała, ona tutaj w większej części była pusta, natomiast zobaczcie, co tu się stało. Z tych tutaj wszystkich czterech tak jakby uli dorwały się te pszczoły do tej części i po prostu szabrują, można powiedzieć, ten, ten, ten nakarp, który tutaj był, czyli widać, że jednak jest niedosyt pożywienia, yy, który występuje w, w naturze. No niestety, no jest to, pewne rzeczy są, można powiedzieć, nieuniknione. Yy, czyli no, no nie ma tego pożytku i, i pszczoły po prostu latają. W ogóle jest, ja zauważyłem, dużo os lata, e, no bo jest sucho, no i szukają też pożytku na, na każdy sposób. Także jak ktoś siedzi w jakiś tam na jakichś ogródkach działkowych i tak dalej, no to pewnie się denerwuje, bo pszczoły mu tam latają cały czas i się ogania i, i, i tymi łapkami gdzieś tam trzaska, żeby się tego pozbyć. No ale taka jest kolej rzeczy, no niestety jest sucho i gadzina szuka po prostu tego, tego, tego pożytku. Dobra, zobaczmy, spróbujmy otworzyć ten ul. Tutaj jest podobna sytuacja, mianowicie jest krata odgrodowa zamontowana w tej części. No i muszę się jakoś tutaj spróbować dostać tak, żeby nie zwalić tego ula, bo mógłbym rozpieprzyć to. Wiecie, o co chodzi. I, i, i cóż by mi z, z tego było? No nic. Więc trzeba to jakoś z głową robić delikatnie.
No, widzicie, jest. Roz, rozszedł, o nie, rozszedł się. Dół mi poszedł. Dół mi poszedł nie, niekorzystnie. Jeszcze raz. Ok. Tutaj otwarłem go. Ok, tu mi się rozszedł. Pytanie, jak jest z kratą. Dobra, krata odgrodowa jest tu widoczna. Spróbujmy jeszcze raz złapać. Jest lekki. Jest lekki. Czyli nie ma obawy, że tam jest dużo jakoś pokarmu. Dobra. Zatem co? No kurka, ale mi się zrobiło teraz. Muszę sobie pójść. Yy, tu mam takie dwa półkorpusiki odłożone z odbudowaną mi, odbudowanymi nowymi rameczkami. No i w tym przypadku potrzebne to mi jest. Już wam powiem, do czego to mi jest potrzebne. To mi jest potrzebne po to, to mi jest potrzebne po to, żebym sobie mógł tutaj o, to położyć, to zamknąć. Potrzebuję troszkę przestrzeni o takiej, żebym mógł położyć płytę i wyczyścić siatkę, siatkę ogrodzeniową, która odgrodzeniową, która jest tutaj umurusana propolisem, tak? Muszę ją wyczyścić, żebym mógł ją zamontować zaraz po przeglądzie tutaj rodni dolnego korpusu. Także wybaczcie, wybaczcie chwilkę. Pszczółka zrzucona. Położę sobie teraz jeszcze. Ok. Żeby nie było kopciciela z orzechami. Przepraszam, z łupin orzechów, tak jak widzicie. Zobaczymy, czy w tym roku trochę słabo będzie z orzechami, bo przyciąłem orzecha, bo taki był wysoki, że powiem wam, nie byłem w stanie zapanować nad jego szacorami. Rosnął wielki, wysoki, ogromny. Orzech jest ogólnie takim drzewem bardzo yy, delikatnym, podatnym na złamania i nie chciałem, żeby mi wiatr go poharatał, połamał i go przyciąłem. A że go przyciąłem, no to będę miał mniej orzechów, a że mniej orzechów, to będę miał mniej łupin. Może tam sąsiadka, pozdrawiam sąsiadkę, może mi sąsiadka przyniesie trochę łupin z orzechów.
Yy, powiem wam, że dobra sprawa do, do zastosowania do, do tego kopciciela. Zamiast jakiegoś tam kupowania e, jakiegoś tam środku, środka albo, albo jakiegoś drewienka z jakiegoś wysuszania, z jakiegoś starego konaru, konaru, to te łupiny z orzechów to są super sprawa, za darmo, ekologiczne. No wiadomo, no spalają się, robią dym, co, co dym wiadomo jest nieekologiczny, ale w przypadku pszczół jest to, jest to element nieodzowny, tak jak ten, co ma staw rybny i musi lać do niego wodę, mimo że jest wprowadzany zakaz na przykład podlewania ogródków i tak dalej, z uwagi na suszę, nie? No ale dobra, dajcie mi jeszcze chwilę. Jak nie, to sobie przewincie to, to moje obieranie, czyszczenie kraty odgrodowej do przodu, przewincie se. No ale to raczej każdego pszczelarza dotyczy, więc jeżeli ci się to nudzi, no to se przewiń do przodu. Kolego serdeczny, czy tam koleżanko. No ale taka jest, taka jest robótka. Ja tam lubię skubać. Okej, można powiedzieć, że kratę mam oczyszczoną. Będzie przygotowana na, na dalszy etap prac. Ok. Ściągnijmy sobie, dajmy na to jedną, ee, może dwie ramki w-, zdemontujmy stąd, po to, żebym mógł tutaj włożyć, wyciągnąć jedną analizowaną ramkę. No tutaj wieża, czyli tak nazwany ul, wynika z tego, że jest na dodatkowych podnośnikach, dlatego e, tak jest i że składa się z dwóch półkorpusów, jednego, drugiego i pół korpusu, prawda? I to jest mój ul właśnie typu wieża. Dobra, no zadanie jest takie, że muszę trochę oskrobać te ramki, żebym sobie mógł dać radę, bo inaczej no nie wyciągnę tych ramek, bo są poklejone. Sami widzicie, nie? Więc muszę trochę robić, trochę drastycznych środków użyć, ale to jest nieuniknione. W moim przypadku nieuniknione.